Zawsze romans otwiera smutna historia. Zawsze. Tam jest w ogóle w tle ta zła żona, albo w przypadku kobiet, no to jest to, że właśnie ona jest taka niedoceniana, ale dalej romanse to jest zawsze taki trójkąt, gdzie ktoś cierpi.
Jak często żonaci faceci odchodzą od żon? Nie?
Bardzo rzadko. Mnóstwo znam historii romansów różnorakich i jedno, co jest w ogóle dla nich wspólne, to to, że po pierwsze ludzie często tłumaczą się z tego, że mają romans, czyli ja w ogóle nie wiedziałam, że ja jestem do tego zdolna. Dlatego zawsze zachęcam do tego, żeby jednak mieć tą odwagę i powiedzieć sobie, na tyle się znasz, na ile cię sprawdzono. A druga sprawa jest taka, że ta historia jest zawsze wyjątkowa.
Na początku, jak zaczyna się ten romans, to kochanka się łudzi, że on faktycznie może odejść od żony. Ona się w nim zakochuje. Żona niczego nieświadoma, bo przecież tworzą związek, on nadal jest w domu obecny, odwozi te dzieci do szkoły, robi zakupy, przykładny mąż, no i on, biedaczek rozdarty. Kochanka.